Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount & Blade Warband. Ostatnio pod koniec odcinka pokonaliśmy króla Ragnara. Udało nam się nawet wziąć go do niewoli, proszę bardzo. I teraz mieliśmy rozpocząć od walki z Jarlem Bespinem. W takim razie sobie z nim walczymy. Okej, i pokonujemy kolejnego nordzkiego lorda. No to jest po prostu tragiczne, co robią ci nordowie, powiem wam. Naprawdę, to jest masakra. Oni są tak słabi po prostu. My wcale nie jesteśmy jakimś bardzo dużym królestwem, ale po prostu nasi lordowie są tak silni, że mega koks. Także super. Dobra, gdzie on będzie? On stoi w miejscu. Tak? Nie, gdzieś tu się przesuwa. Chodźcie tutaj na wzgórek. Wszyscy. O, kusznicy. Ekstra. He! O kurde mać. Ale dostałem bułę. Mhm. O, mameluk. Na koniu zwykłym jakimś takim śmiesznym. Dobrze, mój, mój, mój. A, nie. Nie dam rady, za dużo moich tu jest, żebym ich wybił. No jest okej. Dobra. Dobra, super. Super, super, super. A, jeszcze do niewoli. Wow. Jeszcze jakieś luciwo śmieszne. 100 denarów. Dobra, gdzie oni idą? Chyba się kampania rozeszła. Tak, dostaliśmy 1000 doświadczenia. I w Kudan ta uczta, no to będzie... Czekajcie, wejdźmy sobie do Ismirali, bo jeszcze tego zamku nie widzieliśmy. Czy Jarl Harald przyprowadził ze sobą Lady, nie?
O, to jest stara. Okej, Lord Harald. Dobra, no to niech on sobie tutaj rządzi. Ja idę do Kudan. Mhm. Naprawdę? Hergici. Gdzie oni w ogóle są? Boże święty. No dobra, no to mamy teraz wojnę na dwa fronty. Czekajcie, może sobie jakieś tutaj punkciki, wiecie, rozdamy. O. Kleti. Mhm. Teszawi. O, nie to. Dobra. Jeszcze trzeba tego, kurde, Rolfa głupiego znaleźć. Bo się gdzieś zapodział. Mędzielec jeden i tyle, i po nim. Dobra, do Kudan. Albo i nie. Wow. Dobra, nie lecę tylko Kudan, bo tu się za dużo dzieje. Dobra. Nie no, nie chce mi się ich, wiecie, tak czekać, oblegać. Idę po Cargot. Tyle dostaje się za króla w Warbandzie, naprawdę. Ja pamiętam maksymalnie chyba kilkanaście tysięcy, nie wiem, 12 dostałem, 13 razy za króla, ale 35 tysięcy denarów za króla <laughs> Odrzucam, nie no, Boże święty. 35 tysięcy denarów za króla. Bez jajec. Nie gadajcie. Jezus Maria, taki okup? No to dobra. Zaraz sobie tu postoimy w takim razie, o. Ktoś tam znowu oblega Ismirale, ale to moi tam sobie powinni poradzić.
Dobra, teraz już będę czekał do skutku, bo widzę, że tu jest dużo, dużo lordów. No, wyłaźcie. Czy to są wszyscy nordowie? Możliwe, że wszyscy. Możliwe, że już nie mają więcej lordów nigdzie indziej. Masakra. Nordowie nie są tacy W sumie są. Tylko ten cypel mają tutaj. A, sorry, jeszcze... O, dobra. I tu, i tu. No dobra, no to nie wszyscy. Ale że Kergici nam wypowiedzieli... Po co? By odzyskać utracone terytorium, ale myśmy nie zajęli ziem Kergitów rodzimych. No myśmy zajęli im kiedyś Riwaczek, tak? Czy Bulugę na początku. Ale to było dawno temu, panie. Dobra, wychodźcie stąd. O, karawana. 1200 za lorda. A trzeba uważać, bo jak tak nagle wylecą na mnie, no to wiecie. To jednak możemy to zaboleć, więc trzeba tu pomalutku. Okej, Smirana znowu pod oblężeniem. Ona co chwilę jest oblegana. Już nawet na mnie to wrażenia nie robi. Dobra, nie mogę tu nic zwerbować. Myślałem, że jakieś stosunki może mamy tam z nimi. O, o, o! No i proszę, i wyszli. Wprawdzie jeden, bo jeden, ale wyszedł. Chyba że reszta poszła gdzie indziej. Ale to nic, bijemy, bijemy. Oczywiście, że bijemy. Chodźcie tutaj wszyscy. Zgadza się. Mhm. Ktoś już mi tam... Jakaś strzała tutaj niebezpiecznie blisko świsnęła mi ucha. Dobra.
Do ataku, wszyscy. Już. Pięknie. Dobra. Dużo kawalerii miał gościu, ty. On nie był taki słaby nawet. Wprawdzie i tak zginie, nie, wiadomo, ale jak na standardy tych lordów nordyckich, to on wcale taki słaby nie był. Wow, koniem go zmasakrowałem. No to nieźle. 8 jeszcze gdzieś zostało. Okej. Dobrze. Bardzo dobrze. Koniec? Koniec, tak jest. Ekstra. Stał uciec niestety, no ale to już mniejszy problem. Uuu, jedzenie się kończy, ty. Przydałoby się gdzieś zajść. Kup zapasy. Kurczak. No dobra. Niech będzie, on się szybko psuje, ale to mniejsza z tym. Jest Doru, 120 ludzi ma. I Geralt. Nie, Gerlat. Sorry. Geralt. 3000 za Turię, okej. Okej, teraz Kergici, tak? Kogo on ma? Ma paru strażników, rycerzy nawet. Dobra, próbujemy. O la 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 la. Dobra, spokojnie panowie, spokojnie. Oni cisną, oni cisną, dobra. Stójcie wszyscy tutaj w takim razie.
Wow. Zaczęło się nieciekawie. Powiem wam. Spokojnie, pomału. Dobra, do ataku. Oj, mój koń! Aha. To, żem powalczył. Czemu miałem tak mało życia? Tylko nie zauważyłem w ogóle. Już mam tak mało życia. Halo. No skręcaj, że... Boże. Dobra. Mamy jakąś jednostkę strzelających? Mamy. Dobra. Spokojnie. Dobra. Piechota atakuje. My strzelamy. I wszyscy do ataku. Okej. Ja mogę teraz z tyłu trochę postrzelać w tej bitwie. Nie mam życia, więc nie będę tam się pchał. A mogę sobie spokojnie teraz... O, ponawiać expa z łuku. O kurde mać, albo i nie. No to z tyloma życiami chyba nie będę mógł przystąpić do kolejnej walki, tak mi się coś wydaje. Takie mam wrażenie dziwne. Ale że Kergi ci się kurde rzucili na zamek, nie? No dobra, no. Też są słabi, widać. Też są słabi, bo mają... Kuźwa. Bo mają mało tych... Mało liczebne oddziały bardzo. Ich lordowie są też słabi. O, Mameluk zginął, wow.
Wow, koniem go znowu zabiłem, nieźle. Przeżył to, rąbany. Kurczę, lebele. Dobra. Dobrze, sierżant poszedł. O to chodzi. Już? Dobra, 4 zabito moich. Szkoda. O, dobra. Kontynuujemy. Wow. Strażników, to ja muszę ich wziąć przecież. O, rekrutów 3. Ty, gdzie ich mam? Czekaj, tu i rekrut. Tu. Dobra. Sierżant. Strzelec. Mameluk. Rycerz. Dobra. Niech będzie. O, fajny koniu. Dobra, ja muszę iść do zamku. Coś posprzedawać. Dobra, będzie tutaj pośrednik będzie. Dobra, czyli mamy teraz wojnę na dwa fronty. Mi to absolutnie nie przeszkadza w żadnym stopniu. Chociaż czekajcie, tylko konia to ja sobie zostawię, ty. Dam go komuś z moich lordów, żeby miał, bo tam jeszcze ktoś nie ma konia. O, kupmy sobie jeszcze tego. Towary jakieś, jedzonko. Dzień dobry. Dobra, i teraz tak, Katrin, chodź tu. Chodź na konia. I Katrin, ty jesteś kawaleria. I Klethi, ty również będziesz kawaleria. Dobra. Okej, no to wracamy. Widzę, że teraz musimy bronić zamek Ismirale, bo tak.
Zero ludzi cały czas. O, spokojnie dadzą radę. Nawet tam się nie pcham. I teraz wcale bym się nie zdziwił. Czekajcie. Ja muszę teraz zająć się swoimi sprawami. Czekajcie. Wow. <laughs> Ile lordów. Teraz bym się wcale nie zdziwił, gdyby się okazało, że trzecia frakcja, czyli Wagierzy, nam wojny nie wypowiedzą. Bo skorzystaliby z okazji, że jesteśmy osłabieni, że bijemy się już na dwa fronty. No i wiecie, nie? Dobra. To ja jeszcze sobie tylko do zamku od razu zajdę i pogadam z żoną, żeby mi zmieniła marszałka. Wow! No, Meriga ma wielu przyjaciół, widzę. Bardzo dobrze. Dobra, lecę znowu pod Ismirale. Saranidzi wypowiedzieli Nordom. Dobra. Wow. Nie no, dobra, czekajcie. Nie ma po co brać tych Huskarli, ja sobie porekrutuję, kurde, słabych ludzi i będzie. Uuu. Czekajcie. O, właśnie, tego mogę dać, dobra. Ja sobie tu po prostu porekrutuję teraz jakichś słabszych ludzi. Tu w ogóle dużo korsarzy biega strasznie. Dobra, to słuchajcie, tu sobie odcinek zakończymy i ja sobie tutaj trochę porekrutuję i będziemy dalej walczyć albo bronić zamek Ismirale. O, tak zróbmy. Dobra, także póki co wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.